Ok, zatem mamy całki nieoznaczone, oznaczone i niewłaściwe, ale my dzisiaj się zajmiemy całką nieoznaczoną. No i jest to proces odwrotny do różniczkowania, czyli wyznaczania pochodnych. Mamy znak całki, funkcja f od x i dx wskazuje nam na to, że będziemy się odnosić do zmiennej x. F duże od x to jest pierwotna tej funkcji, a plus c to jest stała całkowania. Czyli upraszczając, f od x to koło całki to jest pochodna z f dużego od x. Dobra, a po co jest to c? Otóż jeżeli mamy pochodne funkcji x kwadrat plus cztery i x kwadrat minus dwadzieścia jeden, no to pochodne ze stałych to będzie zero i tu też zero, czyli z obu tych funkcji pochodną jest dwa x i tutaj też jest dwa x. I to plus c mówi nam o tym, że mogą właśnie istnieć różne funkcje pierwotne, gdzie się pomija po prostu już w procesie różniczkowania te liczby bez xów, czyli wyrazy wolne. Naszej przygody z całkowaniem warto mieć ściągę z jednej strony z wypisanymi pochodnymi wszystkich funkcji, a z drugiej mamy pierwotne. Ja Wam wstawię na koniec to, żebyście mogli sobie zrobić screena i ewentualnie przepisać i mieć zawsze to koło siebie. A teraz przechodzimy do pierwszego naszego wzoru z alfą. Pisałam ten wzór tutaj na fioletowo. No i teraz analizujemy, co się dzieje. Naszą funkcją podcałkową jest x do potęgi alfa, czyli naszą pierwotną możemy rozbić na dwa przypadki. Jeżeli alfa jest równe minus jeden, to tą funkcją jest logarytm naturalny z x, a jeżeli alfa jest różne od minus jeden, to mamy taki właśnie wzór. No i teraz wytłumaczymy sobie konkretnie na przykładzie, o co z tym chodzi. Skąd się bierze ten logarytm naturalny z x? Otóż pochodną logarytmu naturalnego z x jest jeden przez x, czyli x do minus pierwszej. I tutaj nasze minus jeden to jest alfa. Zapisałam tutaj nasz ostatni przypadek z gwiazdką. Gdybyśmy chcieli skorzystać z tego wzoru dla alfy równej minus jeden, bo wcześniej pisałam we wzorach, że dla alfy równej minus jeden funkcją pierwotną jest logarytm naturalny z x. No i teraz sobie wyprowadzimy, dlaczego to tak działa. Spróbujmy najpierw użyć tego wzoru. Byłoby x do potęgi minus jeden dodać jeden przez minus jeden plus jeden i plus c.
Czyli mamy coś takiego x do zerowej, no i to jest ok, bo to jest jeden przez zero. A było takie powiedzenie w szkole, pamiętaj cholero, nigdy nie dziel przez zero. Czyli to nam odpada. Dlaczego nie dzielimy przez zero? Aby doprowadzić do takiej postaci, skorzystamy sobie z własności potęgowania, czyli minus zawsze generuje nam odwrotność. Mamy całka z jeden przez x do potęgi pierwszej dx. No a jeden przez x funkcją pierwotną jest logarytm x plus c. Widnieje to na naszej ściądze. Pochodna z funkcji logarytm naturalny z x to jeden przez x. Także to jest pierwsza część filmiku o całkach. Na dniach pojawią się kolejne przykłady. A tutaj zostawiam Wam ściągę z pierwotnych oraz ściągę z pochodnych. Mam nadzieję, że nieco Wam się rozjaśnił temat całek. W następnych filmikach zajmiemy się bardziej skomplikowanymi przykładami. Także przygotujcie sobie ściągę z pochodnych i z pierwotnych, żebyście mieli już ogarnięte na kolejne filmiki. Bardzo Was pozdrawiam, trzymajcie się, do usłyszenia i do zobaczenia w kolejnym materiale.